Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa. Te powitania również składam na ręce pana prezesa Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Bardzo się cieszę, że jest z nami i że współorganizuje w tym roku tą wspaniałą uroczystość Alei Gwiazd Siatkówki tutaj u nas w Katowicach. Alei, która prowadzi do mekki siatkówki, czyli do naszego Spodka. To tutaj mamy największe emocje siatkarskie, ja myślę spokojnie można powiedzieć w świecie. To tutaj Spodek odrywa się często od tej ziemi po to, aby świętować wspólnie z reprezentacjami, z zespołami, które rozgrywają tu swoje mecze. I cóż można więcej powiedzieć? Tylko i wyłącznie radość. Radość, radość, jeszcze raz radość w sercu prezydenta, który może być gospodarzem takiego miasta, może być gospodarzem i reprezentantem takiej społeczności, takich mieszkańców jak nasi katowiczanie.
Miasto Katowice są szczególne dla nas, dla wszystkich reprezentacji, a dla męskiej szczególnie. Natomiast w tym roku jest też szczególny dzień, ponieważ po raz pierwszy będą oprócz panów odbijały, odkrywały również panie. Także myślę, że te dwa miejsca po jednej stronie, po drugiej, ale jednak będzie za mało. Także panie prezydencie, tam koło Spodka proszę szykować za kilka lat, a my się o to postaramy. Dziękuję.
41 tablic jest już w tej chwili w tej Alei Gwiazd. Wszystkim bardzo chcę serdecznie podziękować, wszystkim, którzy już odcisnęli, którzy dzisiaj będą odsłaniali swoje tablice. Chcę serdeczne podziękowania również złożyć na ręce pana prezesa Polskiego Związku Piłki Siatkowej, bo no, żadna z tych edycji i wcześniejszych, i tych w Katowicach nie mogłaby mieć miejsca i pewnie nie miałaby miejsca, gdyby nie pomoc Polskiego Związku Piłki Siatkowej, pełne wsparcie i pełne zawsze zrozumienie i również współorganizowanie tej imprezy. Także serdeczne dzięki, panie prezesie. Siatkówka to jest przyjemność. Ja nigdy miałem nawet taki epizod, że pracowałem zawodowo i moim szefem był obecny prezes, pan Sebastian Świderski w siatkówce, ale to nigdy nie była praca, to zawsze była przyjemność, wielka przyjemność. Również tak jest dzisiaj. Serdecznie Państwu dziękuję za obecność i myślę, że przez kolejne wiele, wiele lat ta aleja w Katowicach będzie gościła.
Pani kibice, bo oczywiście kilka słów. Wyjątkowa dla mnie sytuacja, wyjątkowy dla mnie moment, to rzeczywiście znaleźć się w galerii tak wspaniałych osobistości siatkarskich, ale też nie tylko, bo Marek tu też ma i koledzy komentatorzy i wszystkie osoby sprzyjające i sympatyzujące z piłką siatkową mają również swoją tutaj miejsce. My rzeczywiście z obecnym prezesem Sebastianem Świderskim w 1998 roku zaczęliśmy tą wielką, wspaniałą reprezentacyjną karierę, która trwa do tej pory. Mateusz Bieniek, Państwo patrząc po twarzach, o, mama Sebastiana Świderskiego, pani Jadwiga, dzień dobry, pani Jadziu, kłaniamy się.
Wielka kibicka zawsze nam kibicowała. Jest chrześniak, o, jest. I jest syn Sebastiana, mój chrzestny zresztą, także stare czasy, kto to pamięta. Chrześniak, oczywiście chrześniak. I na wspaniałym Spodku tutaj rozgrywaliśmy piękne pojedynki, cudowne lata, które wspominamy, zawsze mamy tu głęboko w sercu, bo siatkówka łączy nie tylko nas siatkarzy, ale łączy wszystkich ludzi. Tak jak widać po Państwu, część z Was pamięta nasze wyczyny, a część jeszcze się rodziła albo jeszcze była w planach. Także bardzo dziękuję za te wyróżnienie dla Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Zawsze do katowickiego Spodka wracam z wielką dumą i z wielką radością. Dziękuję bardzo.